Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Właśnie jest tak ciemno. My wracamy ze spaceru. Jest po dziewiętnastej, właściwie to chyba nawet przed ósmą. Właśnie będę skarmiać króliki, ale najpierw idę sobie rozrobić mieszanki, bo już mi się skończyło. A dopiero dzisiaj zakupiłam sobie owies bezłuskowy. No właśnie skarmiłam króliki na kolację. <laughs> Taki ładny księżyc. To już tutaj niepotrzebne. To po tych dziewięciu młodych, co samiczka mi padła. Już ani jeden mi nie został. A nie, przepraszam, przepraszam. Został mi tylko ten samczyk. Reszta się sprzedała. Karteczka może jeszcze zostać, <laughs> dopóki samczyk się nie sprzeda. Jakby ktoś pytał o datę i szczepienia, to mam już zapisane tutaj. Więc dopiero jak zejdzie, to no spokojnie mogę to... Chociaż niekoniecznie muszę, bo jest tu pusta, a zawsze się przyda. Właśnie sobie przyszłam skarmić króliki na kolację. Lusia i Alice dostały po jabłuchu. Znaczy to, co zostało z jabłucha. <laughs> No a ja teraz lecę, kurde, krety mi tu kopią dziury. Dam kolację. Potem odpakujemy paczuszkę. Na tej części sypnięte. Teraz odpakuję paczuchę i lecę z sianem. I później dopiero sypię na następnej stronie żarełko. I jeszcze na sam koniec muszę napoić moje maluszki na dobranoc. Miałam je dzisiaj w domu. Wychlały więcej niż pół butli w szóstkę. Teraz y, znowu im dam. Zobaczymy, ile wypiją. I dopiero rano dostaną. To jest bardzo syte mleko, więc fajnie. A w paczuszce znajduje się... Tada! To już takie przygotowanie na nowe klatki. Skoro dostałam bon, to jak najbardziej trzeba go było zrealizować pod nowe klatki. Także pięć karmidełek i dwa poidełka. To te malutkie, <laughs> bo jednak czasem mi tutaj zabrakło, albo na tą klatkę, na tą, co tutaj była, jak było za dużo królików, więc te malutkie też się przydają jak najbardziej. Jeśli chodzi o budowę klatek, to na razie nie ma miejsca, żeby to siano schować stąd, więc klatek na razie nie będzie, ale już mogę sobie powoli kupować na nowe klatki. Tak, a samiczka mizernie. I niestety będę musiała ją ubić. No zobaczcie. Ja wam pokażę, bo ona ledwo chodzi.
Teraz to ona w ogóle nie chce chodzić, nic nie chce pić. Stawiłam jej... O, wypiła trochę wody. O, nie wiem, co tu z nią będzie. Dałam jej trochę jedzenia na, na podłogę, żeby trochę pochrupała, bo ona nawet nie wstaje. Się trochę czołga. Teraz jak jej zeszło mleko, to trochę lepiej te sutki wyglądają. Nie są takie wielkie, nabrzmiałe. Nie wiem, może ona jeszcze dojdzie do siebie. Dlatego dokarmiam te małe. Zobaczymy, co tu z nią będzie, chociaż ciężko mi stwierdzić. Chociaż jeden załapał, jak się z tego pije. <laughs> Proszę, tu, tu, masz, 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 masz. Tak, pyszne mleczko. Głodomorek. <laughs> Wtrążolił. No i samica niestety padła. Ale maluchy tu spały centralnie przy niej, tylko jak otworzyłam drzwi, to uciekły. Biedne. Idziemy do domku na karmienie mi się. Właśnie wam robię filmik i odnośnie do tej samicy, to ona mi wieczorem była taka osowiała, leżała. Rano przyszłam następnego dnia, to już była w złym stanie, wymacałam ją i właśnie miała pod dwoma sutkami takie wielkie, twarde, nie wiem co to było. Patryk mówi, że to może być zapalenie listwy mlecznej, a tak naprawdę nie wiem. No i starałam się jej trochę ulżyć, trochę to masowałam, no ale nic z tego nie było. I niestety samiczka padła. Dzisiaj sobie planuję troszeczkę przy królikach popracować. Mianowicie posprzątam dwóm samiczkom. Będzie akurat tydzień do wykotu. Yy, bo już mają taki syf, ale przetrzymałam je te dwa trzy dni, żeby im posprzątać już tydzień przed wykotem. Już tak na spokojnie, jeszcze zostało mi trochę jabłuszka, to je rozpieszczę. <laughs> Pojadę sobie dzisiaj na miasto, kupię im marchewki, żeby też miały. Proszę, jedz, jedz. No. W planach mam też wyczyścić wszystkie poidełka. Wszystkie poidła sobie ładnie wyszoruję. Rozkręcę w tamtej klatce ten wykotnik. Ta samiczka pójdzie tam. Maluchy chyba przyjdą sobie na razie tu do tej małej. Samczyka sobie gdzieś zamienię. Albo tego, tą czarną O S C, co mam, to dam ją tu. A albo tą. Ale chyba tą czarną. Tak, dam ją tam na dół, a samczyk sobie przyjdzie na większą klateczkę. A te małe pimpuchy i tak siedzą w kąciku, to na razie im starczy takie, taka klateczka. Mam już suchutkie snopki.
Więc zabieram się za sprzątanie tym panienkom. Alice już ma ładnie posprzątane, Lusia zresztą też. Tylko Alice już wyczesałam i obcięłam jej pazury. Teraz będzie miała spokój. Teraz lecę jeszcze Luśkę wyczesać, bo ona ma pazury ogarnięte. Luśka też wyczesana. I już teraz mają spokój, posprzątane. I już czekamy tylko na wykoty. Przypomnę, na kiedy mają terminy. Lusia dwudziesty ósmy, Alice trzydziesty. Tak, <laughs> już porządek robisz. No, wielki bebzonik, ale czuję się dobrze, najważniejsze. Zaraz dam im koper suszony, żeby sobie poskubały trochę. Sianko. No i wygrzebię im ten owies, którego nie mają na niego ochoty. I dam im już karmę dla matek karmiących, żeby sobie to mleczko powoli nabierały. Oj. Przygotowałam im już stanowisko. Tutaj trochę, trochę więcej pościeliłam, żeby sobie miały cieplutko. Tu na tych ściankach. I mam nadzieję, że ulokują się w ten kąt. Tutaj będzie ładnie zamknięte. A tutaj z drugiej strony jest siatka, więc będą miały światełko. No, płatki owsiane czekają w paczkomacie, więc też zaraz im dam miskę, jak tylko odbiorę. Będą sobie mogły wychodzić i szamkać. No i no w sumie możemy już je tutaj włożyć. Idealna klateczka na moje małe sierotki. Tak, małe sierotki. Tutaj będziecie mieć cieplutko. Moje misiaki małe zwiedzają. No dobra, więc w sumie tutaj ogarnięte. Dziołchy, maluchy. Idziemy na drugiej części sprzątać i zabieramy tą panią ze sobą. Samczyk w nowym domku. <laughs> Na razie będzie tutaj siedział. Klatka idealna dla niego. Tu mam samiczkę, już lecę z nią na drugą stronę. Tutaj przyniosę matkę samiczki, która padła. Będzie sobie tutaj na razie. Samiczka już na miejscu. A ja lecę posprzątać tamtą klatkę i wsadzić pełnoprawną samiczkę na jej miejsce. No dobra, i ogarnięte mam wszystko. Działcha będzie miała większą klatkę teraz. No, a ja jeszcze muszę tutaj to zgrabić. I już tylko wywiozę, dam sianko i mogę iść na obiad. Sianko rozdane, ładnie zagrabione. Maluchy siedzą w kąciku. Dobrze tam, tam będą miały cieplej. Sianko ładnie szamkają. Więc super, mogę śmigać do domu, bo tak naprawdę to się zanosi na deszcz. Więc skończyłam w samą porę. Tylko to wywieźć i mogę już śmigać do domu. Właśnie przyszły płatki owsiane, więc zaraz tutaj maluchom nasypię i dam im. Jeszcze mam mleczko, więc zaraz je nakarmię, ale jeszcze muszę dokończyć poidełka myć. <laughs> Tutaj samiczka to normalnie tryska radością, że ma taką wielką klatkę.
Dobra, na tej części wszystkie poidła mam już wyczyszczone, ładne, piękne, czyściusie. Woda z zakwaszaczem nalana i jeszcze muszę to wyczyścić. I wtedy tylko sześć poidełek na tamtej stronie. Nakarmić małe pimpusie, bo już płateczki owsiane mają, wodę mają. No i nakarmię, a jeszcze sianko im dam, żeby miały też do pochrupania. Wszystkie poidełka wyszorowane. Drugi raz wodę zmieniałam. To jeszcze jest ok, tam to było gorzej. <laughs> No i teraz mogę nakarmić moją wesołą ferajnę. O, już widzę, że podjadają płateczki. Superowo. Maluchy odkarmione. Jeszcze chyba przyjdę jeszcze raz im dać. Później się zaopatrzę w lepsze rzeczy. To znaczy jakieś probiotyki dla nich. A dzisiaj to też nie było kiedy. No i y, ogólnie to mam taki plan, żeby podrzucić pod termondy, ale w sensie takim. O, dzień dobry, pani już pracuje ze świeżą słomą. <laughs> Tak? Super. Tak sobie pomyślałam, że jak wykocą mi się te dwie termondki, to po prostu trzy będę im podkładać. Po, znaczy po trzy. I tutaj, i tutaj. Ale tak, żeby po prostu młode pojadły mleko od samicy, bo jednak takie jest najlepsze niż takie sztuczne. Ogólnie będzie <laughs> szkoda, bo zmiana mleka i takie, i takie będą miały. Znaczy jak jeśli się uda, że samice je będą karmić, no to wtedy nie ma problemu, to będę je tylko podrzucać pod samicę. Jeżeli się nie uda, no to będę po prostu dalej karmić ręcznie. <laughs> Jest dziewiąta, dopiero przyszłam nakarmić króliki. Tutaj samiczkom już wsypałam dla matek karmiących.
Dogrywam wam się z domu, żeby nagrać zakończenie, <laughs> bo taka pogoda, że już na razie nie wychodzę. Mam pimpuchy nakarmione.
Dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, byłabym wdzięczna za łapeczkę, tylko dlatego, żeby zasięgi szły w górę, a nie w dół. Także dziękuję, trzymajcie się, hej.